To była ważna bitwa. Potrzebowaliśmy zwycięstwa. Wróg był bardziej doświadczony, ale mieliśmy dwa asy w rękawie. K-91-PT to niszczyciel czołgów 9. poziomu. Wygląda buńczucznie, a trafia boleśnie. Jego charakterystyczną dla ZSRR niską celność rekompensują ogromne uszkodzenia na minutę. Mechanizm dosyłający, ulepszona wentylacja i braterstwo broni jeszcze bardziej zwiększają jego skuteczność. Wjechał na linię frontu w samo serce bitwy. Sojusznicy dotrzymywali mu kroku, tak samo jak wrogowie. Zanosiło się na starą, dobrą potyczkę pozycyjną. Nasz bohater był gotowy. Jedziemy! K-91-PT systematycznie odbiera wrogom 390 punktów wytrzymałości. Nie są z tego powodu zachwyceni. Dzieje się tak z dwóch powodów, nie licząc tych oczywistych. Po pierwsze, przeciwnicy nie rozumieją, co to za pojazd. Po drugie, nie wiedzą, jak przebić jego pancerz. Kadłub K-91-PT może wyglądać dziwnie, ale ma swoje praktyczne zastosowanie. Efektywny pancerz w miejscu, gdzie powinna być wieża, ma 340 mm grubości. To wystarczy, aby pojazd mógł ukryć swój dolny kadłub, doprowadzając wrogów do rozpaczy. Właśnie tak postąpił nasz bohater w K-91. Nie chodzi o to, że lubi słuchać lamentów. Po prostu uwielbia wygrywać. Bezradni wrogowie na polu bitwy to wspaniały widok. Z drugiej strony trudno się nim nacieszyć, kiedy sojusznicy eksplodują niczym popcorn. K-91-PT miał jednak partnera w tej bitwie. Ale jeszcze o tym nie wiedział. Oto Kunze Panzer. Ten pojazd rozwija maksymalnie 65 km na godzinę przy mocy na tonę o wartości 21 koni mechanicznych. Jego działo zadaje 390 uszkodzeń na strzał, a aż 268 mm przebicia sprawia, że należy on do czołówki czołgów średnich 9 poziomu. Lepiej z nim nie zadzierać. Szybko i bezlitośnie rzuca się na przeciwników. Najważniejsze jest to, żeby na niego nie patrzyli. I nie chodzi tu o jego nieśmiałość, tylko o to, że zamienił pancerz na wrodzoną zuchwałość. Sytuacyjny Kunze Panzer. To brzmi jak diagnoza, ale żarty na bok. K-91 ma kłopoty. Do radzieckiego pojazdu zbliża się kolejna fala. Nie wygląda to na wstęp do walki pozycyjnej, bardziej już na szybką ofensywę. Łatwo jest wymanewrować czołgiem lekkim samotny niszczyciel czołgów, prawda?
Przeciwnik już przygotowuje się do okrążenia biednego K-91. Jaka szkoda, że nie ma zielonego pojęcia o tym radzieckim pojeździe. K-91-PT ma wspaniałą dynamikę. Rozwija maksymalnie 52 km na godzinę, a na każdą jego tonę przypada 20 koni mechanicznych. Dodajmy jeszcze turbosprężarkę i wychodzi nam bardzo mobilny niszczyciel czołgów. Co do jego zwrotności, obraca się nie tyle szybko, ale nawet szybciej niż E25. W skrócie, nie da się go wymanewrować. Nasz przyjaciel w czołgu lekkim już zdał sobie z tego sprawę. Problem polega na tym, że nie był sam. Wróg przysłał czołg kołowy z gotowym do strzału działem. Ale K-91 też wezwał już posiłki. Ta hybryda STB i STRV dysponuje specjalnym trybem ostrzału. 2 sekundy spokoju i jego nastrój diametralnie się zmienia. Spadają jego moc silnika wraz z prędkością i wydłuża się przeładowanie, ale teraz może obniżyć działo o 15 stopni. Celność wynosi 0,3, a czas celowania to 1,8 sekundy. Tego nam było trzeba. Kunze Panzer dojechał na czas. Skutecznie zaskoczył przeciwników. Zaczęli popełniać błędy. Pancerz K-91-PT po raz kolejny pokazał klasę. Trafienie tego pojazdu ze schowanym kadłubem było właściwie niemożliwe. Jeden po drugim każdy z jego wrogów oberwał dwa razy, a K-91 po mistrzowsku odbijał ich pociski. Kunze Panzer był wszędzie. Zmieniał pozycję, czasami wyglądając zza pagórków. Minus 15 stopni pozwala zaskoczyć wrogów we wspaniały sposób. Choć nasi bohaterowie byli trochę poobijani, wyszli ze starcia zwycięsko. Wśród płonących wraków razem przygotowywali się na główne danie wieczoru. W końcu po to tu przybyli. FV 4005 to wygłodniała, pozbawiona skrupułów bestia. Amunicję kupuje na czarnym rynku i nie zna litości. Plotka głosi, że dawno temu pozbył się brata, aby zdobyć pełnię władzy. Oczywiście nie był sam. Co to za czarny charakter, który podróżuje bez swoich sług? Nasi bohaterowie potrzebowali planu. Niszczyciel czołgów i czołg średni. Dwa różne pojazdy i style gry. Jeden wykrywa, a drugi strzela. Z drugiej strony każdy błąd Kunze Panzera podczas zwiadu mógł zakończyć się katastrofą. Celność K-91-PT też mogła ich zawieść.
To oznaczało czas na niespodziankę. Kunze Panzer zajmuje pozycję, wchodzi w tryb ostrzału i zmienia się w niszczyciel czołgów. K-91-PT rusza na zwiat. Wreszcie zauważa przeciwników. Pora na ostateczne starcie. K-91-PT to radziecki niszczyciel czołgów ze wspaniałą dynamiką i przednim pancerzem. Kunze Panzer jest niemieckim czołgiem średnim z dwoma trybami gry. Niszczyciel czołgów, który może grać jak czołg średni i vice versa. Klasyka i podziemie. Spójność i nieprzewidywalność. Zwycięzca i zwycięzca.
I'm on a mission. I'm paying dues. I'm in position. I'm staying up. It's getting late. You're doing good. I'm doing great. Recognition. I'm on a mission. I'm paying dues. I'm in position. I'm staying up. It's getting late. You're doing good. I'm doing great. Hours of practice, they don't feel like working. Overthinking, I don't mean to let the pain and hurting. I was main stage with Tiny at a festival. Realities of just less than 24.